Jest kolejna ryba. Ja pierdzielę, ale mam szczęście. To jest niemożliwe. Wiki. Ja pierdzielę. Widziałeś to? <laughs> Nie możesz. Ja też nie mogę. To jest niemożliwe. To jest taki amatorski kanał wędkarski. Nie jestem żadnym profesjonalistą, zwykłym wędkarzem jestem, ale ostatnio mam szczęście straszne. Idzie do góry ta ryba. Znaczy szczęście, że coś złapie, ale nie umiem wyciągnąć, może tak. <laughs> Ja pierdzielę. Idzie w górę. Nic nie zrobię. Co to jest? Kuźwa. Dużo ludzi pisze, żeby nie wstawiać muzyki, bo chcą dźwięk kołowrotka słyszeć. Także będziecie słyszeć na pewno. Gorsze to, że on idzie do góry, w dół rzeki, do Odry i mi wyciągnie całą plecionkę, a mam podkład z żyłki, ale grubej żyłki, solidnej, porządnej. Nie wiem, muszę przehamować go po prostu. Nie będę teraz zryzykował. Jednego zerwałem. Tam mi się kotwica odpiął. W końcu może mi się uda tą rybę wyciągnąć z życia. Dobra, rozłączę się, bo to będzie trwało pewnie znowu długo. Muszę hamować ręką, przytrzymywać, bo nie ma, zaraz mi wyciągnie całą plecionę. O, ale już mi wyciągnął ze 100 metrów.
Nie, to jest nie do wyciągnięcia. Nie wiem, co tu się dzieje. Muszę uratować trochę kleciony. Ale ciągnę, gada. Ciągnę. Ciągnę. Idzie, Wiktoria idzie. Przestał ciągnąć. Wyciąga drzwi. Teraz 100 metrów trzeba go scholować tutaj. Poddał się skubaniec. Poddał, Wiki, ciągnę go. Tylko żeby mi nie weszedł w te pręty. Gdzie on idzie do brzegu? Ja pierdzielę, on wejdzie mi w te. Już siedzi. Już siedzi w tych. Wiki, będziesz mi musiał potrzebny ten. Będę musiał jakąś wędkę przełożyć, bo jak mi wejdzie tutaj w te... Jak to się nazywa? Cumowanie do barek czy co? O, poszedł, odbił na środek, dobra. Dobra, odbił na środek, ale fuks. Jedziemy z nim. A, to potrwa. Dobra, rozłączę się. 20 minut minęło, a może więcej, nawet nie wiem. Ryba muruje do dna. Albo suba, albo nie wiem co to. Tu pyga, druga. Albo amur, nie wiem, karp podpięty, nie wiem co to jest. Ale dobrze odeszedł od tych słupów metalowych. Teraz idzie tam. Do brzegu. Tak. No, dałem mu hamulec troszkę.
Aha, przehamowałem hamulec. Ale on se robi co chce. Robi se co chce. Ja pierdzielę! Chodź tu! O, tak go będziemy. Stanął. Stanął. Nie wiem, to jest ryba nie do wyciągnięcia. Ja ręką hamuję. I ona robi co chce, normalnie. Patrz, patrz, muszę puścić, no bo zerwie znowu. Nie wiem. Idzie do tych wnęki, do tych dziur wchodzi. Płynie tam, może puszczę ją tam, ale co to da? Ja muszę ją zmęczyć. Ja pierdzielę. Piękna pogoda. No, rozłączam się, bo stoi tam pod tą dziurą. Żeby się chociaż wyłożył do góry, żeby było wiadomo, co tu jest. O, aż palec przetarty, kurde. Dociągam hamulec, bo to nie ma sensu. O jeden klik. Dociągnięty. Ale tak se robi co chce. <laughs> O.
Cisza, cisza. Stanął. Teraz go wkurzymy, co? <laughs> Nie, od razu. Skubaniec. Co? Chodź tu mamy. Klonojadzie. Trzeba się wziąć za niego. Pompujemy. On stoi tam sobie w miejscu i pływa sobie.
No, zaraz będzie.
No zaraz wejdzie do tej dziury, ale mam nadzieję, że tam nie ma jakichś żadnych korzeni, co? Wiki. Może tam mieszka, co? Szkoda, że tu nie można z łodzi pływać.
Nie widzi, on idzie tam już.
Kurde, coś płynął.
No, pływa.
Co to jest?
Jakaś trawa. No. No dobra. No zerwę.
Dałem mojej kochanej córeczce potrzymać wędkę. Patrz, jaka silna ryba potrafi być. Zobacz, trzymasz mocno, mocno, dobrze. <laughs> Jak? Jakie uczucie?
<laughs> Jest ciężko.
Ciężko. <laughs> Trzymaj mocno. O, co jest? Podkręcaj, podkręć, kręć, kręć. Mocno kręć. Gdzie on jest? O, dobrze, daj mi. Czekaj. On tam idzie znowu. Nie wiem, Wiki, ale nie, chcę go najpierw podnieść do góry, zobaczyć, co to jest. O, idzie w górę rzeki. Ale już się jakby zmęczył. Chodź tu. Jest przy górze, nie?
No.
A ma jeszcze siły. Ma jeszcze siły.
Ta wędka zaraz nie wytrzyma.
Ta wędka wytrzyma, kochanie. Prędzej się obawiam o plecionkę.
Ryba znowu odpłynęła ze 100 metrów. Znowu to samo się powtarza. Nie idzie. Wkurzyła się. Poszło jej ciśnienie chyba. Nie do wyciągnięcia to jest Wiktoria.
Jak wszystkie inne ryby.
Co?
Jak wszystkie inne twoje ryby.
No co mam zrobić? Zaraz skończy się pleciona, już tyle wyciągła. Znowu odzyskiwanie. Kurde, chodź tu. Cisza. I taka sytuacja. Wiki, już widzę koniec plecionki. Dokręcam. Nie ma co. Jeszcze dokręcić. Zaraz będzie koniec plecionki. Teraz już jest tak dokręcony kołowrotek, że ja pierdzielę.
Widzicie już podkład? Stanął. Ła. Wiki, już podkład jest z żyłki. A stanął nagle. I co, teraz 150 metrów pompowania. Gdzie dalej jedzie? Ciekawe, czy mój węzeł teraz wytrzyma mocowanie plecionki z plecionką z żyłką. Teraz będzie pytanie, bo już końcówka plecionki i zaraz będzie żyłka szła. Ja pierdzielę. Nie. Nie. Po plecionce. Żyłka idzie. Wiki, chodź zobaczyć to. Podkład. Poszła żyłka. Patrz, żyłka idzie. <laughs> Popatrz. Ale to jest gruba żyła. Węzeł mój wytrzymał. Łączenie.
No ale patrzcie, ta ryba, przecież to nie ma szans.
Kochanie, wszystko musi się zmęczyć. Damy jeszcze mu jednego przykręcić. No i 100 metrów podkładu. Jakieś 10 minut łowienia.
Dzień dobry.
Pierwszy rzut. Już mam podkład. Jest dobry znak. Do plecionki doszłem. Nawinąłem plecionkę już na kowrotek. Ale to nie, że rybę, tylko ja podeszłem po prostu. <laughs> Grzegorz przyjechał zobaczyć. Macie pozdrowionka. Ciągniemy dalej. Znowu żyłkę wyciągnął. Plecionkę wyciągnął, żyłka teraz idzie. To jest ryba nie do wyciągnięcia. Zaraz mi się żyłka skoczy i... No nie ma żyłki, czy nie ma czym ciągnąć. On już jest w Odrze. Za zakrętem już jest chyba. Hamuje już, kowrotek na maksa jest, patrz. Palcem już. Zaraz coś strzeli. A wędka stanął. Bo dopłynął chyba do brzegu. We Wrocławiu, co, Wiki? Ja palcem przyciskam i tak idzie. Nie ma szans. To jest nie do wyciągnięcia.
Łódka, ponton. Gdzie jest w połowie kanału? Idź zobaczyć. No a kanał ma kilometr, no to 500 metrów, no to pięknie. O, odzyskiwanie metrów. Kurde mać, ja pierdzielę, z półtora godziny. Ja pierdzielę. To była ryba nie do wyciągnięcia. Popyga, no pewnie, albo nie wiem, nie mam pojęcia, ale chcę sprawdzić, kurde, całą plecionkę. Do podkładu mi poszła.
Że linkę widziałem.
Tak się okazało, że kolega rzucił za tą plecionkę spinningówką i zahaczył ją, <laughs> tą rybę. To jest niemożliwe. Wy ją rękami trzymacie? Może pociąć.
Dobra, nawij ją przez przelotnie, ja ją trzymam.
Dawaj ognia.
Ona wpłynęła tam w ten...
Ale akcja. Bo chcecie być na tym, na kanale?
A jaki masz kanał?
Na YouTubie?
Jak się nazywasz na YouTubie?
Wędkarstwo Kędzierzyn Koźle?
To ostatnio ty wyciągałeś tą tutaj?
No.
No to dobra, to jasne, że tak.
Możecie być, tak? Chcecie?
No przecież.
A ty sumy ja.
To spoko. A sumy kolega.
Tak?
Tak.
No. Jest jeszcze drugi kanał teraz na YouTubie.
No to dobrze.
Mój.
Możesz od razu, Grzegorz, zareklamować swój kanał.
Dobra, potem.
Wymęczona kompletnie.
Ja mam tu pot.
Zostaw.
Nie, bo z tego nie wyciągnie.
Nie, chuj, damy radę. Wyjdzie. Ona już nie jest na tyle silna.
Ledwo trzyma.
Nie, to czym, tylko żeby stała. Nie prowokuj ją. Ona, wiesz, mi ma siłę. Ona półtora godziny ten. Holowałem ją.
Tak w tą stronę idzie, wybiera nadmiar.
Dawaj no. Czekaj.
Dobra, weź go, Grzegorz, pociąg trochę, bo...
Sobie tak nie wplątało się?
Pociąg ją trochę, bo ja już nie mam siły. Ja jestem cały mokry.
Macie zapalniczkę?
Ja tobie dałem.
Kurwa, stój no.
No uciekł.
Zaciągnięte?
Tak.
Czyli dalej jesteśmy w grze, <laughs> można powiedzieć.
Żyłka jest tu wplątana.
Kurde.
O kurde, ale ciągnie ładnie.
Grzegorz, bo...
Spokojnie.
Tak, żeby tego nawinąć. Nie, to ma dużo siły jeszcze.
Mówię, że ma dużo siły.
Uważajcie, bo tam jest ten.
Dobra.
Mówię, że ma dużo siły, bo...
Kurde, ale to zasuwa.
No,
Dobra, puść.
Trzymasz ją tak, żeby nie było strzału,
puść, puść.
Puść, trzymam.
no.
Trzymam, trzymam. Dobra.
Okej, ogień.
No to jesteśmy w grze, Grzegorz. Wszystko w twoich rękach, bo ja mam już dosyć.
Nie mamy za dużo tego.
To może strzelić to, co ten. To ma 100 kilo? Nie, żartuję.
Nie, ale tak na 30 spokojnie myślę, po rękach tak, że czułem.
Więcej, więcej.
Tak, może być, no bo to odległość.
Tamta miała 50 kilo, to ja wiem jak.
Tak?
On jeszcze dźwigał, kolega. Nie był przed ten, skubany. Widzisz?
Ty masz dłuższy kij niż mój.
Jak idzie, Grzegorz? Jest szansa?
Musiał, nie wiem,
Co? Jaka sytuacja?
Chujowa.
Chwila.
Nie wziąłem mojej kamery.
A jak wyście pod mostkiem przeszli właśnie?
A ja poszedłem
Aha.
Rzuciliśmy kija.
Ona się kręci. Normalnie widać, jak się kręci.
Grzegorz uważaj.
O kurwa, ten jest wyższy.
Nie, nie, nie przejdzie. Nie przejdzie. Ja pierdzielę, to jesteś niemożliwy. Krzak.
Spokojnie.
Ty wiesz, gdzie można go wyciągnąć? Tą rybę?
Na końcu.
Na końcu.
Tam chłopaki mają fajny podbierak, także do tego prędzej wejdzie.
Tak?
Dobra, ale słuchajcie, potrzebuję, żeby ktoś mi pomógł, bo teraz jest mostek.
No, zaraz Łukasz przyniesie.
Jak ktoś to zrobił? Bo ja nie wiem, o co chodzi. Jak wyś... Jaki... Na górę muszę wejść?
Wiesz, o co chodzi.
Nie może ty na górę wchodziłeś.
Sekundę.
No wariaty, no.
Chodź.
Czekaj.
Ale akcja, patrzcie się, ludzie.
No, mam.
Patrzcie się, co się dzieje.
Jestem?
No niemożliwe.
Uważaj, żeby luzu nie dostała.
Jest. Dobra. Idziemy dalej.
<laughs> Niemożliwe to jest normalnie.
Ty, co to kurwa jest?
Zobacz.
Gąbka ci się odkręciła.
Kurde, już myślałem, że coś, że łożyska leżało na ziemi.
Prędzej czy później się położy.
Ten jest wyższy.
No, w takiej akcji to już będzie zahaczone wszystko.
Uważaj. On jest wyższy.
To czekaj, dawaj znowu go.
Tak?
On jest wyższy. Tego nie dasz rady.
Czekaj, niech ona idzie. Dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Masz?
No mam, naprężone.
Jezus, no nie, już niemożliwe.
Jesteś? Ja jestem. Dobra.
No tu już będzie trochę lipa, jak się...
Teraz mam.
Nie no, tak samo.
Ja pierdolę. Co on tu kurwa robił ten sum?
<laughs> Wiem, ja z nim gadałem już 1,5 godziny, także <laughs> nie musisz mi mówić.
Czemu teraz? Co ty tu kolego robisz?
Masz tam powiedzieć?
Wiadomo, ale wiesz, że taki za 60 zł, to na wysypce.
A Seba został tam ze sprzętem? Pilnuje?
No, ktoś musi sprzęt zabrać.
<coughs>
Ej, sprzęt zabierz, a zostaw Wiki kamerę.
Trzeba wziął podbierać.
Czekaj, czekaj.
Dzięki. Jeszcze tutaj.
To Siga, nie?
Cyga.
Siga, widzę.
Ale są już lepsze od Sigi. Woblery.
Są. Hunter wypuścił.
Ryba już prawie przy brzegu.
Żeby dwóch wędkarzy wyciągało jedną rybę.
<laughs> Takie czasy nastały.
Idź, idź Łukasz, idź. Jak ja lubię te twoje kurwa niespodzianki. Pip.
Pip, pip.
<laughs> Będzie trzeba to...
Także zaraz ją zobaczymy. Wiktoria stwierdziła, że prawdopodobnie jest to sum. Ale wszyscy czekają. Grzegorz nie na siłę. On teraz jak on wypłynie, jak on do kopa, wiesz o tym.
Spokojnie. Spokojnie, wiem co robię.
No to szybki powrót do domu.
Wyprostowały, normalnie wyprostowały ryby kotwicę.
Tak? I co, na jakiej firmy teraz masz?
Jak to się nazywało?
AMC czy Ownery?
Co?
Ownery, no. Kurde, już tak mnie podleje.
Mm.
Tutaj nie ma ryb, my kłodę ciągniemy.
A tam same żywce pozarzucane, wszystko na mięso.
Tak.
Cały dzień siedzę i chuja mam.
<laughs>
I oni mi powiedzą, że... Oni wiedzą.
Co? Podleci nie? <laughs> Ja tak samo już.
Nie, nie ma sensu. Tylko dlaczego kurwa znowu to? Zamiast nagrywać materiał kurwa o boleniach, to ja widzisz co robię kurwa.
Zobaczysz jaki woblerek. 7 centymetrów. <laughs> 7 cm, taki woblerek.
Czemu nie widać już tej ryby?
Nie.
2 godziny holu.
No nie już.
Z przerwą.
No nie już.
<laughs> Z przerwą ten. Dzięki kolegom tutaj właśnie uratowaliśmy ją z powrotem. Koledzy. <laughs> A jak wy się w ogóle złapali tą plecionkę? Ona płynęła, tak?
No płynęła po wierzchu cały czas.
No, tyle dobrze, że ją wróciło.
A i wędką rzuciliście, tak?
No bo boleniowe te woblery. No.
Woblerki.
Się zaplątało.
Nie, po prostu kotwice szło po kotwicy cały czas.
No, no, no. I to...
Od razu w łapę i...
Kurde, dzięki.
Dobrze, że wam rąk nie pocięło.
Nie.
No właśnie, lepiej od razu lepiej na...
Gruboskórni jesteśmy, więc...
<laughs> Widać
Nie wiem, czy to widać.
No coś tam jest czarnego.
O, na środku się włoży.
Jest ciemny, no.
Mówiłem, to był ostatni jego odjazd.
To był sum. To jest sum.
Już przy powierzchni jest, także jeszcze godzinka i... <laughs> Grzegorz ściągnie rybę. SMS-y pisze.
No weź, bo muszę odpisać.
Taka sytuacja. No, rybę już ściągniemy po 2,5 godzinach holu.
Tylko wiesz, no koniowy sprzęt, dlatego tak mówię.
Mewa go trzeba dziabnąć.
Ty se z tym zrobisz zdjęcia, to nie.
Metr 70, 80 na moje oko.
To przygotuj aparat. Sum.
Krokodyl!
Teraz.
Tam poszło.
Ryba poszła po 2 godzinach. Po gdzie? 2,5 godziny holu.
Nie mają teren tamten.
Ryba się zerwała po 2,5 godzinach holu. Także i tak fajnie <laughs> było. No trudno się mówi.
No nie było widać, co to było.